No, witajcie moi kolejni, moi 9 widzów. Tak, chciałem wam dziś przekazać. 9 widzów. No ale to jest tylko liczba. W prawym rogu na kanale. Pewnie myślicie, że sięgam pingwina, ale to jest prawda. To jest prawda, to jest tylko liczba. Co to ma znaczyć dla mnie? Przecież to jest tylko parę cyfer. Liczba. Nic nieznacząca rzecz. A ja to chcę zmienić. Ja chcę zrobić. Ja chcę poznać moich też widzów, jak pingwin. Polski pingwin. Ja chcę zrobić tak jak on. Ja chcę poznać was. Ja was wszystkich chcę poznać. Wszystkie wyświetlenia i tak dalej. Wszystkich widzów. Wszystkim. Piszcie moim widzom. Każdego, kogo znacie. No, piszcie im. Ja bardzo was proszę. Chcę was poznać. Na tej samej stronie. Tylko że nie polski pingwin, nie na tym oczywiście. Tylko na jj991ful. Podam link do tego oczywiście, nie musicie się bawić. Nie, nie szukajcie, jeju. Muszę znaleźć ten odcinek. Jestem widzem jj991ful, muszę znaleźć szybko, bo wam tego odcinek, bo ja to full nie podał, nie? Nie, no podam, oczywiście. Już mam przyszykowane, już żebym podać. A ja się i tak cieszę, że mógł poznać. No na serio, polskiego pingwina <laughs> próbowałem to znać, ale to normalnie on tam nigdzie nie siedzi. A ja, muszę zawsze być pewni, że wieczorem będę od 20 do 23, a jak w dni szkolne to od 20 do 22. Jakoś tak. Zależy jak będzie mi się chciało. Do 20 na stówę będę. No słuchaj. Będę siedzieć i siedzieć. Na stówę. No będę albo normalny, albo jak już potem się nudzi, to będę w czymś takim. Mas. No, po prostu mi się nudzi już trochę. Vlogi są nudne. Pewnie dla was są nudne. Ale dla mnie przyjemność, że coś oglądacie, niektórzy was się cieszą, niektórzy nie. Przepraszam. Spać mi się chce, jest 22:40, mi się chce spać. Wcześniej rano wstałem, poszłem na basen. Pływam na basen codziennie, albo w piątki, albo w sobotę. Dzisiaj akurat mamy sobotę. 2012 09 22, tak już na kompie. Nie jestem, że dlatego bym chciała, żebyśmy, jak to się nazywa, poznali się. Nie będziecie na kanale, ale Ale jak będziecie mieć, nie wiem, jeśli jakiegoś z moich widzów nie zasubskrybowałem, a gdy będzie ze mną na Omegle czy jakoś tak będzie ze mną czatował, to jeśli to się niech zgłosi, ja zobaczę dokładnie, jeśli go nie zasubskrybowałem, to subskrybuję, ja moich widzów subskrybuję, zależy jeszcze jak się stosujemy, na razie to chyba. Ja dziękuję wszystkim moim 9 widzom za subskrypcję. To jest naprawdę bardzo dla mnie ważne, żeby mieć przynajmniej 9, 10 widzów. Gdzieś tyle widzów to jest dla mnie za dużo. Bardzo was przepraszam, naprawdę, strasznie was przepraszam za nadziewanie, ale już odlatuję dzisiaj już. Jeśli ktoś zobaczy jeszcze dzisiaj, to bardzo wątpię. Nie wiem, czy jeszcze ktoś chce oglądać mnie. 5 wyświetleń mam w ostatnim moim filmie. To bardzo was proszę, bądźcie jak najszybciej, będę cały czas. Na wieczór będę zawsze. Będę starał się, będę mieć to dołączone. Boże, więc nie martwcie się i tak. No na serio się będę cieszyć, jak będę mógł pozdrowić przynajmniej jednego z widzów moich. Bo ja bardzo lubię. Kurwa. Sorry, normalnie. Sorry, fuck. Sorry, przepraszam was, nie no, jestem już... Może na serio odlatuję już dzisiaj, normalnie jestem po jednym napoju energetyzującym i po tym jeszcze. No to jeszcze piję raz. Lipton. Po Liptonie. Lipton jeszcze trochę piję. Energika już wypiłam. Codziennie piję Energy. Jak mam kasę. Mam 5 złotych albo drobne jakieś, no to od razu idę do sklepu i Energika kupuję. Jest tak dobre. A Frugo jeszcze jest dobre. No Frugo. Frugo jest bardzo dobre. Frugo. Oh yeah. Pijesz Frugo, żyjesz długo. Hehehe. Reklamuję Frugo. Oh yeah. Jestem potężny. Reklamuję Frugo. Frugo. Wow. Jak ja seplenię. Czy jakoś tak. Jezus, ludzie, weźcie się, panujcie ze mną. Jezus, ja nie mogę. Sorry też za moje włosy. W domu, ale tak to mam kitka. W następnym odcinku będę mieć kitkę. Albo to się pokaże. No więc No, na kitkę długo zapuszczałem, pamiętacie, jak się ostatnio <laughs> bawiłem dziewczynka. Ale nie, tak mi się nudzi, no co ja tak sobie wijam to pod palce. No tak na serio, na lekcji tak robię i normalnie mi się chce buzia walnąć o ławkę i spać mi się chce rano. Tak, pierwsza lekcja to zawsze. Ups, sorry, naprawdę. Nie wiem, chyba już trzeci czy czwarty raz, ale naprawdę ja strasznie zmęczony jestem. A dzisiaj to niedziela do kościoła właściwie już. 11. Tak mi się nie chce nigdy iść do kościoła. <laughs> Ale dobra, to jak ględza. <laughs> Dzisiaj pod filmikiem dla ludzi, którzy na przykład, nie wiem, boją się tam wejść, bo zobaczy ktoś ich twarz, boją się. To zapraszam ich na moje GG Skype. Serdecznie zapraszam fanów i fanki. Ludzi, którzy nie mają Skype, ludzi, którzy nie mają YouTube'a i którzy mają YouTube'a. Dziękuję wam wszystkim, bo kiedyś jedna fanka się zgłosiła, tylko moje GG zostało usunięte, nie wiadomo jakiego powodu. No ja wiem, mój profil jest chyba starszy. Usunął mi moje GG, moje konto dokładnie i byłem potem forma jeszcze. Dlatego musiałem na nowo pobierać. Dlatego osoba, która nie dodała kiedyś na GG, dziewczyna, to przepraszam wam serdecznie, mój numer GG będzie podany i moja nazwa na Skype też. Serdecznie zapraszam na wszystkie moje linki i nazwy. Chętnie zapraszam, chcę wam poznać moje wyświetlenia wszystkie i moje ich widzów i nie widzów. Ludzi, którzy chcą być widzami, tylko nie mają kanału. Wszystkich serdecznie zapraszam. No dobra, nara.